Siemanko, z tej strony Senior i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj cykamy Fishing Simulator i tu chciałem pozdrowić Propa Osiris, mojego widza. Dzięki, mordko, za podesłanie mi tego tytułu. Zyskuje on coraz większą popularność, także sprawdzamy. Leci do nas Cody. Siemanko, jestem Cody, witam cię w Port Jackson. Czy jesteś tu, żeby zostać mistrzem wędkarstwa? Mordo, ja jestem mistrzem wędkarstwa, także wpuść mnie tam, ja chcę łowić wieloryby. Powinieneś pogadać z moim dziadkiem, mister Rodney. No, pogadamy z jego dziadkiem, coś tam nam pewnie powie. Jest profesjonalnym wędkarzem. Jest w domu. Dobra, lecimy. See you around, see you, mordka. Jakiś taki niewyrośnięty, kurczę, dobra, nieważne, poszedł sobie. Witam, dziadzia. Niby jestem senior, ale to jest prawdziwy dziadzia. Witam, zawsze miło jest zobaczyć nową twarz w okolicy. My name is Rodney. Jestem Rodney, ale ludzie wołają na mnie Rod. Rod? Coś mi to... Słuchajcie, a już, to chyba jest taka gra słowna, bo Rod, fishing rod, rozumiecie? Wędka, czyli fishing rod po angielsku, on ma na imię Rod. Taki żart, <laughs> haha. Zgaduję, że jesteś na tej wyspie, żeby zacząć swoją karierę wędkarza. Pewnie, mordko, że jestem tu, żeby wędkować. No, na razie to będziesz potrzebował, także Rod nam mówi, że hola hola, że będziemy potrzebowali na razie pomocy, żeby tu ogarnąć cokolwiek. No, widzę, że przyszedłeś z pustymi rękoma. No, tak to bywa, mordko. Coś mi da na pewno. You cave wooden road. O, from, widzicie? Wooden road. On ma, ludzie na niego mówią road. No, taka gra słów. Dostaliśmy od niego w każdym bądź razie drewnianą wędkę. To jest moja pierwsza wędka. Ona pomogła mi złapać tysiące, no to na pewno jest w dobrym stanie, ziomek. Jak ona ci pomogła złapać tysiące rybek, to na pewno jest w dobrym stanie. Dzięki ci, mordka, co mam robić dalej? No, musimy tutaj y, pokazać, jak jesteśmy kozacy na pobliskich wodach na razie, żeby coś później wskórać. No nie wszyscy mają dar do wędkowania i ty będziesz musiał pokazać, y, że mamy jakieś skillsy. Mordko, moment, daj mi moment, zaraz ci pokażę wszystkie skillsy moje. Dawaj w C S a zagramy, skillsy ci pokażę. Dobra, trzy rybki musimy tam coś tam, dobra, dobra. Come back to... Dobra, mordenko, wrócę do ciebie z trzema rybkami. Rozejrzyjmy się, chyba jest noc ogólnie. Ej, ładnie, powiem wam. Powiem wam, że ładnie. Gwiazdy. Wow! Au, nie no, nie będę wył wam tutaj, kurczę, nie jestem wilkołakiem. Yy, ładnie zrobione, ładnie to jest wszystko zrobione, to mi się podoba, słuchajcie. Widzę, że kolejny trybik z... Bartosz kropka P L, siema Polak. Polska? Jest tu jakiś Polak? Standardowe pytanie na czacie.
Jedyneczką wyjmujemy wędeczkę. Spawn boat. Można mieć łódki! Ale kozak, ale będę na rekiny polował. Jak to się tutaj... Aha, myszką się klika, żeby zarzucić wędeczkę i co dalej? Klikamy. Keep pressing mouse, keep black line. Musimy naciskać myszkę, żeby trzymać tą czarną kreseczkę cały czas w zielonej strefie i holujemy rybkę, bo widzę po żyłce. Cyk, new species, nowa ranga, znaczy nowa ranga. Nowy rodzaj rybek. You did it, you catch your first fish, claim reward. No, aczyki pomagają, aczyki pomagają. Mamy coś, Port Jackson. Ej, no nie mówcie, że złapaliśmy. Wow, od razu epiko! Mówiłem, że mam skillsy. Dziadzia, mówiłem, że mam skillsy. Strain, Stingray. No płaszczka. Słuchajcie, złapaliśmy epic płaszczkę. Pierwszą rybkę za... No to jednak mówi coś o nas, tak? Cały level za jednym razem wbity. Jezu, nie spadnij do wody, ty. Wychwalam cię tu, a ty do wody chcesz spaść z pomostu, jak pijany. O, coś tam mamy, coś tam mamy, coś mniejszego, bo mniej szarpie, wędka się nie wygina. Dobrze, łapiemy. Węd-, ta, po żyłce widać, że coraz bliżej pomostu, także holujemy rybkę. Ej, fajny klimacik, co? Fajny klimacik. Szumi woda. Common trout. Common trout, co to jest? No, jakaś płotka, dobra, nie wiem, po angielsku nie znam, ale powiedzmy, że płotki walimy. To są chyba dwie rybki. Dwie rybki. O, tutaj kopię szybciej, widzicie? O Jezu, Jezu, Jezu. Szybciej ten, ten spada, także coś większego mamy. Chyba to nie będzie płoteczka. Jak nam nie ucieknie, to, to będziemy, kurczę, zaraz wiedzieli, co to jest. Nie no, witam, witam. Idę dziadkowi pokazać, to go wyjaśnię. Ja idę wyjaśnić dziadka, nie? Idę wyjaśnić dziadka. Questa mamy zrobionego? Nie wiem, trzy rybki złowiłem, no chyba mam questa, nie? Czy nie mam questa? Zaraz sprawdzimy. Gdzie ta Hawira tego dziadzia jest? Gdzie ta Hawira dziadzia? Gdzie to było? Tu było, jest, Rodney Home. Witam. Trzy rybki złowione. No mam trzy. Dobra, płaszczka to nie ryba, tak? Będziemy teraz dyskutować na ten temat. Quest. Nie widzę, kurczę, postępów questa. Mam trzy płaszczki epickie. Jestem kozakiem, a nie umiem zwykłego questa zrobić. Dobra, spróbujmy tutaj. Zarzucimy. Tylko nie płaszczki. Nie wyrzuć. Nie wyrzuć płaszczki, ziomek. Nie wyrzuć płaszczki. Bo będzie lipa. Się nie będziemy mogli pochwalić. Dobrze, seniorek, łowisz tam. Bąbelki mamy. O, to będzie common fish na pewno, bo już widzę, bo już widzę, że delikatnie, delikatnie tutaj na, na, na żyłce pracuje temat. Zaraz wyłowimy, to zobaczymy. Dawaj szybciej, co jest ty? Co tak wolno? Mała rybka i tak wolno.
Z karpiem tu walczysz? trzydziestokilowym. Common trout, okej. No mam trzy rybki, dwie zwykłe i, i jedną taką mm, butterfly, czyli motyl, motyla jakaś, ryba motyla, coś tam. Dzięki, mordko. Dobra, wiedziałem, że masz to we krwi. Aha, jak już masz jakieś ryby, to możesz je sprzedać y, za hajs. Ogólnie wartościowe itemy i ryby gość tam od nas chętnie weźmie. Lecimy do Castera w porcie. Caster w porcie. Tu ktoś stoi, znak hajsu jest to pewnie Caster, dokładnie. Witam pana Castera. Sure. Dobra, sprzedaj... Wow, wow, sto czterdzieści. Sprzedajemy to, sprzedajemy to i sprzedajemy to. Wszystko poszło. Przeczytajmy, co on ma do powiedzenia. Anything? No, nie mam. No worries if you're keeping to catch some, please let me know. Okej, dobra, jak złapię, to ci dam znać. Ten z kijem lata, ty. Nie ta gra. Nie ta gra, nie z kijem, a wędkę tu się nosi. Kurde, wandale, no chuliganka. No fajnie, bo mi przypominasz mm, samego siebie, kiedy byłem młody, Rodney do nas mówi. No, jestem tutaj, odkąd pamiętam, znam, znam tą y, wyspę, no powiedzmy jak własną kieszeń, czyli bardzo dobrze. Głównym miejscem, do którego powinieneś podbijać, jest y, Supply Shop, Finest Supplies. No dobra, Finest Supplies, czyli Supply Shop, czyli sklepik z jakimiś tam za, zaopatrzeniem. There, there are also Descartes boats where you can buy boat. Wow, wow! Możemy kupić, słuchajcie, łódeczkę. Dawaj do Descarta. To jest no, ostatnia bardzo ważna y, lokacja, czyli akwarium dla ciebie. Aha, tu mogę pokazywać moje najrzadsze y, okazy, które złapałem, które właśnie sprzedałem. No świetnie. Dzięki, dziadzia, że na czas mi wszystko wytłumaczyłeś, że nie musiałem sprzedać dwóch rare płaszczek. Dobra, nieważne, ty. Powiem wam, że angielski to normalnie perfekt będę, jak będę grał w tą grę. Możesz działać na własną rękę i zacząć tam swoje przygody z wędkowaniem. Good luck, no, new quest mamy, nowe zadanko. Sprawdzamy, co tu się dzieje. Visit Descartes Boat Store and meet Descartes. No śmialutko, lecimy do Descarta. Tu chyba gdzieś był Descartes, tak? Nie, nie tu. To gdzie? Dobra, lecimy w takim razie, to co wiemy. Później znajdziemy Descarta. Do Finest Supplies Shop. Fine, fin, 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 okej, to jest imię.
Pojęcia, na czym polega szybkość haczyka, ale ulepszymy ją też, żebyśmy byli kozakami od razu. Dobra, elo mordko, my stąd lecimy. Pierwsza część questu wykonana, lecimy do akwa... A to to? Peciki jakieś? Nie no, peciki to bez sensu. To, aha, skiny. Contains one fishing rod skin. Aha, tu jest taka gorsza skrzynka, pewnie jakaś tańsza, tak? pięć tysięcy. Nie! No dobrze, dobrze, że nie mamy pięciu. Nie, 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 nie. Spokojnie. Dobrze, pięć tysięcy, a ta, aha, jakieś gemy pewnie za robuxy do kupienia. Mam nadzieję, że też trochę będzie można ich zdobyć za darmo. Owner senior. Owner, aha, to są wszystkie akwaria innych ludzi. Można wbić do kogoś innego, słuchajcie. Okej. Upgrade to tier dwa za dziesięć koła. O, słuchajcie, taki nasz domek. Naprawdę możemy się tu chwalić naszymi rybkami. Zaprosić możemy kogoś. O, lala, trochę tutaj widzę, ekipa jest. Edit. Aha, i możemy dodawać. Ej, akwarium mamy swoje, ale fajne. Bardzo lubię to. Bardzo lubię. Będę to sobie ogarniał. Muzyczka też klimatyczna. Słuchajcie, bardzo mi się ta gra zaczyna podobać. Bardzo, coraz bardziej. Lecimy znaleźć... O, mamy rangę Learner, czyli uczeń jakiś taki. Dogs Boat Shop. O, widzicie, drogowskaz nam pokaże drogę, nie musimy szukać. Boat Shop, Boat Shop, Boat Shop. Wbijamy do sklepu z łódkami. Descartes. Deckard Cain, przepraszam, z, z Diablo. Taki jakiś poobijany, tak jakby z Diablo. Siema ziomku, czy, czy majtku, dobra, nieważne. You looking to say, czyli czy chcesz wypłynąć na ocean? No ja na razie chcemy połowić troszkę. Dobrze, trafiłeś, jeśli tak, jestem Dekarn, szef tego sklepu, właściciel. Sprzedaję łódki, statki nawet są. I wszystko inne, co potrzebujesz do podbojów. I tak naprawdę mam w ogóle dla ciebie specjalny prezent. Proszę, weź go.
Ocean jest niebezpiecznym miejscem, to ci się może przydać. Dobra, no dzięki, mordka. No problem, you like to buy anything. No sprawdzimy, co masz do kupienia. Rowboat za dwa, za dwa tysiące, za dwa czterysta możecie mieć taką y, zwykłą łódeczkę z lampeczką. Kuterek, taki rybacki, tu taki cwańszy kuterek, tutaj już motorówę luksusową, tu jacht już jest, a tu już na wojskowo wjeżdżacie, nie? Jak rekina spotykacie, to y, pięćdziesiąty kaliber na dachu, gun, nie, nie musicie wędki nosić, tylko walicie od razu do, do gościa. Specjali ten boat warp. No dobra, tutaj są jakieś magiczne itemy za magiczne klejnoty, nie wnikamy w to. Dobra, wszystko jasne, słuchajcie. Także tak wygląda ten symulatorek. Możecie wędkować, tak jak widzicie, na razie tylko pójdę sobie na plażę, nie będę z pomostu wędkował, idę z plaży walnąć. Zobaczymy, co wyjdzie, czy można w ogóle. Można. A tu co tu się dzieje? Paperson. Pamperson! Siema, Pamperson. Do you want to ride? Yes. Ulala, zobaczcie, są dwie wyspy. Eruption Island i Shadow Island. Za dziesięć, na dziesiątym levelu, dwudziestym piątym, wszystko jasne. To jest dla, dla lepszych już cwaniaków granko. O, proszę, odkryłem dla was, pod, podpatrzcie, tak się normalnie biega, a jak się naciśnie Shift, tyk, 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 sprintujemy pod Shiftem. Elegancio, szybciej biegamy Shiftem. Witam mordka, oczywiście. Sprzedajemy, sprzedajemy. No i słuchajcie, chyba polega to na tym, że trzeba te dwa czterysta uzbierać na łódeczkę. I wtedy zaczyna się zabawa, gdzieś tam harpunem można coś przypolować. Podejrzewam, że pływają normalnie ryby, będzie je widać, żeby można było harpunem dziabnąć jakiegoś rekina dużego. Na razie nic nie widać. Tak to wygląda. Pierwszy odcineczek kończymy, mordeczki. E, przypominam o czym przypominam. Seniorek wam zaraz przypomni, co zrobić. O właśnie, dzięki seniorek. Mini senior już tutaj ogarnął temat. E, wbijcie łapy pod tym tym, słuchajcie, tak żeby było ze trzydzieści pięć łapek, to będę wiedział, że wam się podoba. Chętnie zrobię drugi odcinek, jakąś seryjkę może pociągniemy z tego. E, komentujcie, udostępniajcie to, gdzie się da, a my się widzimy dalej na live'ach i na innych odcinkach. Trzymajcie się z fartem.